Jesteśmy w Birkat Al Mouz. Miasto, które zostało opuszczone przez ludzi. Tu widzimy walące się budynki, bez stropów, bez drzwi, bez okien, bez ścian. Bardzo różnie. Na przykład tu jest taki jeden budyneczek, jeszcze ze stropem. Tu widzimy, do środka wchodzimy. Okienka. Tu rozwalony strop części. I jak to wygląda dalej? W każdej chwili tu się coś może zawalić. Tak to wygląda. Idziemy tutaj. I tu kolejne jakieś pomieszczenie. Tu już wyjście na zewnątrz, na, na dach. Kolejne pomieszczenie. Też wszystko rozwalone. Widzimy, widać dziurę w dachu. Albo w kolejnym piętrze. No ale wychodzimy stąd. Wychodzimy. I tu można zobaczyć kilka innych. I palmy, palmy w dole, oaza i góry. Tak wygląda Oman, rejon miejscowości Nizwa, niedaleko Nizwy.